Dzisiaj, aby poczuć prawdziwego luksusu w formie trochę lepszego, bardziej ekskluzywnego jedzenia, muszę po prostu się wbić do kogoś w gości, sprowokować zaproszenie, zadzwonić, zapytać, co się dzieje, co robimy dzisiaj wieczorem, czy może jesteście w domu, czy może ktoś ma ochotę na kawę. Próbuję być, że tak powiem, jak to się mówi, ee, właśnie zapomniałem tego słowa, ale dlatego nie powiem. Tutaj mamy oprócz wspaniałych hamburgerów także cudowny litewski chleb, litewskiego śledzia, Litwa, ojczyzna moja. Czy tak było, czy żeśmy się lubili, czy historia jest prawdziwa, czy historia jest bardziej wielowątkowa i trudna. Kupiłem ten chleb sam również. Alicja zamówiła śledzie, tutaj prezenty, można powiedzieć, od przyjaciela, mielonka, no i ten śledź litewski, bardzo dobry.
Czy jeszcze walczymy niczym dzikie koty bomba? Mam nadzieję, że tak, chociaż jest coraz trudniej, coraz dziwniej. Dzień dziecka się skończył nie tylko dla mnie, ale myślę, że już dla wszystkich. To mnie przeraża. Świat się kończy, zaczyna się coś nowego. Resetują przepotężnie. Trzeba zacząć się już po prostu niestety pilnować. Swojska zabawa się skończyła. I ten taki naprawdę elegancki klimat. Niestety, co mnie boli. Litewski chleb, litewski śledź. Przypomnienie północy skandynawskiej prawdy. Próbujemy, jest naprawdę dobry. Można zamawiać. A spróbowałem. Mówię, czemu nie? Big time. Tutaj taka mieloneczka od przyjaciela. Mam nadzieję, że kiedyś się nauczę, jak to się robi. Patrzcie na to. Galaretka, nie galaretka, mięsko wieprzowe, słoiczek. Ludzie się w to bawią. Ludzie chcą być inni. Ludzie chcą żyć jak kiedyś. Czy uciekłem grabarzowi spod łopaty po raz kolejny? Mam nadzieję, że tak. Bo żartów, jak wiecie, już nie mam. Trochę jestem obolały, połamany. Czy wrócę do gry? Tego sam nie wiem. Mam nadzieję, że wrócę. Zaczyna się wiosna, czyli przebudzenie. Ludzie wynurzają ze, się ze swoich nor, rozrabiają, piją, grillują, hałasują. Są niegrzeczni bardzo często, co mnie boli. Czy chcesz żyć w ciemnościach listopadowo-grudniowo-styczniowych? Tak.
Piękno innego świata, innej północy, bo Litwę w sumie zaliczam jako północ. Bardzo dobry chleb. No wspominam to ze Szwecji jeszcze, bo oni też tam taki chleb mieli. Ciemny, inny. No i ten śledź też mi przypomina właśnie Skandynawię. Taki bardziej słodki.
Takie jak lubię w pewnym sensie i mogłem się delektować. Mielonka od przyjaciela, musztarda, klasycznie. A teraz wracamy. Nóż od mojego przyjaciela Froga, cudownie ostry, cudownie inny, cudownie lepszy. Słonina leci w kostkę, słonina inaczej się wytapia.
How you doing, Big Time? Dzisiaj wracamy do korzeni, wracamy do prawdy, mimo bólu, mimo cierpienia, mimo zmian, mimo resetów, mimo czasów hybrydy. Chcemy dalej się cieszyć tym światem, chociaż jest to coraz trudniejsze, tak naprawdę moim zdaniem. Chociaż zdania są podzielone, często mówię, kiedyś to było lepiej. Wspominając mojego ojca, jak się żyło w Sopocie, w Trójmieście, te wszystkie dekady, mimo komuny, ale było po swojsku. Ci ludzie byli inni. Dzisiaj już jest chaos. Chaos, a z chaosu porządek. Czy ten porządek wyjdzie? Niby zawsze wychodził, ale czy tym razem wyjdzie? Coraz częściej wydaje mi się, że wielcy twórcy hebrajskiej magii, najwyższych stopni masońskich pokazują nas w filmach, co nas czeka, albo będzie czekało, bo oni po prostu muszą to pokazać, zanim to zrobią. Mad Max, proszę Państwa, Terminator. To już nie są bajki, iRobot. Wygra ten, kto pierwszy zaatakuje humanidalnym robotem albo robotem psem. Tak będzie prawda. Litwa, proszę Państwa, Litwini, nasi bracia i przyjaciele, którzy nas kochają. Oczywiście sobie żartujemy. Jajeczka najlepsze tutaj od polskich rolników, ludzi prawdy. Ciężkie dłonie, równe palce, wielkie pazury od grzebania w ziemi i hodowania trzody chlewnej i innych takich fajnych zwierzątek. Słonina, powracam do korzeni, powracam do prawdy. Czasami mam taką ochotę. Proszę Państwa, kuchnia to chyba jest jedyne miejsce, gdzie zaczynam zauważać, że jeszcze nie odstaję od elity. W wielu miejscach już niestety nie potrafię się odnaleźć, ponieważ odstaję od elity. Jak powiedział mi chirurg, dlaczego człowiek musi pracować, dlaczego człowiek musi się tak cały czas starać? I to były lata osiemdziesiąte, a wtedy jeszcze było lajtowo. Proszę Państwa, do czego zmierzam, że czasami człowiek by chciał odpocząć, ale wie, że nie może. Nie ma czasu. Nie może tego zrobić. Czas mojego ojca, zero kredytów, Sopot, pełen luz, zero parkomatów, zero takiej, takiej, takiej inwigilacji, takiego śledzenia. Spałeś pod molo, rano wstawałeś, otrzepałeś się, szedłeś dalej. Dzisiaj obawiam się, że to jest trudniejsze. Ostatnio pracowałem, bardzo jestem mocno przeciążony, wszystko mnie, proszę Państwa, boli, nie wiem, czy to się źle nie skończy. E, dźwiganie i takie różne rzeczy. Całe ciało całkowicie nieprzygotowane do jakiegokolwiek treningu, ruchu, po prostu zastane na maksa, plus do tego myślę, że też wiek. Ale gdzieś tam byłem na działce, trochę porobić, wracam, trzeba było coś zjeść. Wtedy był taki dzień, że ruszyłem do kuchni i szedłem jak taki szef, wiecie, szybko, szybko, ładnie, troszeczkę bałaganu, ale to było zrobione dobrze, w stylu restauracyjnym i ludzie byli zadowoleni. Proszę Państwa, patrzcie na to, jak słoninka pracuje, nasz styl słoninkowy, ona jest delikatna. Świnka oddała swoje istnienie za to, żebym ja teraz mógł sobie tak tutaj gadać. Coś wspaniałego, że to szanować.
Przesilenie wiosenne bólu, cierpienia. Proszę Państwa, bo tak strasznie boli, kiedy pękają oponki. Czy wolę ten listopadowy mrok? Myślę, że tak. Wydaje mi się, że tempo dzisiaj jest takie szybkie, że ludzie po prostu też za bardzo już nie mają czasu na gotowanie. Mają czas na inne rzeczy, na przykład scrollowanie swojego telefonu. Wtedy mówimy, że odpada ci generalnie dwadzieścia pięć lat życia. Na scrollowanie telefonu, proszę Państwa. Oprócz tego dowiedziałem się, pozdrowienia dla Zosi, małej Zosi, że najmniejsi fani Dzikiego też oglądają te filmy. Nie mówimy tutaj o dziesięciu latach, mówimy tutaj o niemowlakach. Big time. To jest mój ulubiony kubek do kawy, proszę Państwa, te wielkie kropy, ceramika bolesławiecka, to jest stara szkoła bolesławiecka, chleb litewski, powiem dobry, tęsknię za tego rodzaju pieczywem, pamiętam jeszcze z północy, czyli to jest Szwecja, Bałtyki, też trochę było Bałtyków. No generalnie było takich trochę Litwinek, one gdzieś tam próbowały się wbić w te takie mm, struktury jakieś H R-owo, biurowo, zarządzające inny świat, inny styl, chociaż mój brat z jedną się kolegował. Czy uda mi się uciec z systemu? Może być trudno, proszę Państwa, może być mega trudno. Miałem jechać znowu do Sopotu, są generalnie sprawy bardzo ważne. Ale chyba nie wyrobię, nie wiem sam. Większość problemów powstaje z po prostu, jeśli tam gdzieś nie chorujesz albo gdzieś nie umierasz. Hmm. Oczywiście są to finanse, które gdzieś tam cię ustawiają w szeregu, bo chciałbyś wyskoczyć, ale po prostu jeśli nie masz. Niektórzy nawet mówią, że mężczyzna po trzydziestce, jak nie ma finansów, jest niewidoczny, jest niewidzialny. Czy to prawda? Nie wiem sam. Kiedyś tak nie było. Jeszcze jak jesteś młody, możesz zawalczyć swoim ciałem. Kobieta może też zawalczyć swoim ciałem, później też już jest niewidzialna. Co jest przykre. Będę wrzucał. Nie chcę bardziej wytapiać, bo będzie zbyt mocno wytopione, ale patrzcie, jak słoninka pracuje cicho, spokojnie, w naszym polskim stylu delikatnym, kulturalnym, eleganckim. Jeśli chodzi właśnie o jajecznicę na słoninie, to ona jest taka oldschoolowa, wiecie, ona ma taki inny wygląd, inny smak, inną prawdę. I inaczej smakuje, tak jakby stare czasy, stare dobre czasy, kiedy to jedzenie było inne. Zaryzykuję stwierdzenie, kiedy to jedzenie było lepsze. Uwaga. Patrz.
Ja bym miał knajpę, tam takie coś serwował. Serio. Mm.